Patriotyzm. Miłość do ojczyzny tak wielka, że aż chce się śpiewać. Pełna krwi, potu i łez walka o wspólne dobro i wartości. Przynajmniej kiedyś. Obecnie ograniczająca się do głosowania na wyborach i wywieszenia flagi dla tego czy innego sportowca, który akurat sukcesy odnosi. Cecha ceniona i poważana społecznie. Tylko czy słusznie? Spokojnie, odłóżcie szable wać panowie i wać panny, bez porywczości. Ja wiem, bluźnię, grzeszę i żadnego szacunku dla kraju nie mam ni dla ludzi, co za kraj walczyli. Wróćmy jednak do pytania. To, żeś się Polakiem urodził, czystym przypadkiem jest. Ani w tym twojej winy, ani zasługi nie ma. Ot, wypadłeś z matki akurat na tych współrzędnych geograficznych. Wypadłbyś na innych, to inne piosenki byś śpiewał, inną flagę wywieszał i urodę innych kobiet zachwalał. Albo, jak w przypadku Niemców, grzecznie milczał na ten temat. Dumny z innych zaszłości historycznych byłbyś, twierdząc, że dupa tam husaria, Landsknecht niemiecki potęgą był i basta. Co też poronionym pomysłem jest, bo ani Landsknechtem, husarem nie byłeś, ani w żaden sposób do ich sukcesu się nie przyłożyłeś. Równie dobrze mógłbyś techniki bujania się na gałęzi praprzodka zachwalać i z nich być dumnym. A to, że wokół siebie chcesz mieć czysto, ładnie, bezpiecznie i z dobrobytem z każdego kąta wyłażącym, to akurat normalne. I niezależne od tego, gdzie akurat jesteś, czy gdzie z matuli wypadłeś. I normalne, że przed krzywdą rejonu i bliskich będziesz bronił. W tym momencie patriotyzm zaczyna się jawić jako mentalna masturbacja. Wszędzie na tych samych zasadach, choć w innych barwach narodowych. Tylko kto nam te intelektualne brandzlowanie do głów włożył? Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, w odległej galaktyce, et cetera było plemię. No właściwie to kilka, nie jedno, ale nas obchodzi jedno. Plemię stałego adresu zameldowania nie miało, bo nigdzie supermarketu znaleźć nie można było, a korzonki, jagody, zające i jelonki po jakimś czasie się kończyły. Więc tułało się plemię, barw narodowych, godeł i hymnów nie znając. Świat prosto dzieląc na swoich, zwykle w jakimś stopniu rodzinę, i cudzych. Czasem tylko kilka kobiet od obcych porwano, co by się dzieci z dwunastoma palcami nie rodziły. Później ktoś mądry dowiedział się, jak zboże siać i owce pasać. Tułać się już nie trzeba było, więc pierwsze wsie i miasta powstały. Ludzie ze znajomym widokiem i okolicą oswajać się zaczęli i patriotyzm zaczynał pączkować. Ale nadal całe przedsięwzięcie bardzo osobiste było, bo jak w mieście krucho było z żarciem, to każdy głodny chodził. Prywatny interes więc w wojenkach o zajęcie żyznej doliny obok miał każdy.
Powoli jednak miasteczka się łączyły, a ci, co walczyli, lepiej wyszkoleni byli i do pługa się już nie dotykali. Wtedy to zwykły chłop interes osobisty w patriotyzmie stracił. Zostało go zaś nadto właścicielom ziemskim i żołdakom przez nich opłacanym. Gdy już średniowiecze nastało, sprawa była prosta. Chłop ziemię dla tego pana uprawiał, który lepiej płacił, zajedno mając pod jakim godłem czy królem. Mieszczanie bardziej pilnowali interesów cechowych i rajców, z tym królem dogadując się, z którym akurat po drodze było. A że czasem po drodze było z tym, który nóż na gardle trzymał, to już insza inszość. Interes w patriotyzmie mieli jedynie rycerze, a to dlatego, że oni jedynie o ten interes zawalczyć mogli. Na to, by konia kupić, całe życie po wojenkach się tułać, stać było tylko ich. Nie wspominając o tym, że rycerz przez piechotę łanową przeżerał się jak twoja była przez tabliczkę czekolady. I tak to się wiodło pod różnymi królami, aż tu nagle muszkiet się pojawił. No w sumie to nie tak nagle, bo kilka wieków dopracowywanie pomysłu trwało, ale jak już był gotowy, rewolucję w wojence i polityce zrobił. Okazało się, że z muszkietu strzelać równie dobrze mógł chłop czy mieszczanin, co szlachcic. Nie trzeba już było długich lat ćwiczeń, od kilka miesięcy musztry i darcia ryja setnika i człowiek do wojaczki był gotów. A jak chłopy na wojaczce zobaczyli, że za jedno pan czy sługa przy muszkiecie, to i w domu niesmak im było pańszczyznę tak prędko odprawiać. Chłop przez maszynę parową i inne cuda rewolucji przemysłowej nagle dość grosza miał na flintę i mógł kulkę posłać panu na dworze równie łatwo, co szarakowi na zagonie kapusty. Rebelii kilka i trochę krwi przelanej później panowie zrozumieli, że chłop siłą polityczną jest i basta. Główkować więc zaczęli, co z nim począć. Dzielić się z zyskami z wojenki niepodobna, bo raz, że mu żołd wystarczyć powinien, a dwa, że ludu trochę za dużo już do obdzielania. Troszkę nam się rozmnożyło. I dla panów mało zostać może. A że obok panów, jak to zwykle, wikaryjusz siedział, to na niego badawczo spojrzeli. Dobrze ubrany, pola obrobione, stół zastawiony, jeszcze u ludzi ma posłuch. Zapytany wikaryjusz im na to, głosem oczywiście natchnionym. Ludzkimi duszami i sercami Pan nasz, Jezus Chrystus włada, przeto tak się jego sługom dobrze wiedzie. Co w tłumaczeniu idzie tak. Bajek im, psia wasza mać, do głów nakładźcie, suto strachem zakrapianych, to i zrobią co chcecie. Panowie więc do chłopa i mieszczuchów tak rzekł. Słuchaj no Maćko, wiesz ty jaki u nas król? Jaśnie oświecony taki to a taki, odpowiada rozumnie Maćko. Chłop sroce spod ogona nie wypadł i wie, co w polityce się dzieje. Dobrze, pan mówi, a wiesz ty, jaki król za rzeką panuje? Dyć sraki to a owaki, odpowiada, jak już nadmieniliśmy rozgarnięty Maćko.
A wiesz, co on zrobi, jak tę ziemię zagarnie? Podatki zwiększy? Nie, Maćko. On ziemię ogniem spali, ciebie z chaty przegoni na cztery wiatry albo zabije, a swoich tu posadzi. Tych zza rzeki? Gorszych, Maćko, gorszych. Przyjdą tu bezecne kurwie syny, twoje świnie żreć będą, żonę i córkę ci wydupczą, a z ciebie śmiać się będą. Dyć ja znam tych zza rzeki. Swoje świnie żro, swoje żony dupco, a na moje nie dybią. Z jednym nawet córkę ożeniłem, bo dobry chłop. Jakiś ty głupi, Maćko, jak zaślepiony. Słodkie słówka ci mówią, a ty wierzysz. Ten chłop ci córkę przekabaci, przeciwko tobie odwróci. Wszyscy oni kurwie syny i twój wróg, nienawidzić ich powinieneś za kłamliwość wrodzoną. Oni ciebie nienawidzą. Prawdę, aby mówicie? Prawdę najprawdziwszą na Boga się klnę. I Maćko, wystraszony, dla tych zza rzeki nie ufał. Syna Maćka do szkoły posłali, a tam od maleńkości kładli mu do łba, że za rzeką obcy, wróg z przeproszeniem kurwi syn. W międzyczasie poprawnej polszczyzny go ucząc. Za rzeką zrobili to samo, tyle że poprawnym rosyjskim. Gdy przyszło do wojenki, to syn czy tam wnuk Maćka dziarsko poszedł w kamasze, Polski przed ruską czy niemiecką zarazą bronić. I tak to się, moi mili, do dziś kręci. Trochę zelżał może ton, ruski i Niemiec to już nie kurwi syn i odwieczny wróg. Ale dekady prania mózgu zrobiły swoje. O co ci właściwie, kurwa, z tym chodzi? Pewnie zapytać. Ano o to, że patriotyzm to bajka pana, co by sługa brudną robotę odwalił. Nie zrozumcie mnie źle, za wolność, równość i sprawiedliwość sam bym w kamasze poszedł i walczył z tymi, którzy chcą nam ją odebrać. Tyle, że najczęściej nie są to kurwie syny zza rzeki, a swojscy panowie. Choćby z wiejskiej. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli ktoś chce mój przebrzydły ryj zobaczyć w ruchu, a nie tylko na zdjęciu, niech subskrybuje, udostępnia i lajkuje ten film. Jak mi wujek Google Check pokaźny wyśle, to i na kamerę się znajdzie. Bo to jedyna okazja, w której lajki mogą rzeczywiście pomóc. Napisał, przeczytał i wrzucił. Niepoprawny politycznie.